Rozmowa dnia.
Minęła ósma trzydzieści, czas na rozmowę dnia w Polskim Radiu P I K. Przed mikrofonem Marcin Kupczyk, a Państwa i moim gościem jest dzisiaj Zbigniew Sosnowski, wieloletni działacz samorządowy, parlamentarzysta, obecnie wicemarszałek województwa. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Witam serdecznie i gorąco wszystkich pozdrawiam. Pamiętajmy, dzisiaj jest dzień szczególny, walentynki. Warto się uśmiechać i warto y, mówić dobre słowa.
Zakochani mają swój dzień. Ciekawe, jak z tą miłością będzie w polityce. Jeśli chodzi o początek kampanii wyborczej, nie zaczęło się chyba najlepiej. Panie marszałku, jaka będzie ta kampania, co ją zdominuje? Czy zdominują ją niektóre spoty wyborcze, czy zdominuje ją sądownictwo, czy zdominują ją no, ostre spory, choćby takie jak ostatnio w Pucku czy Wejherowie?
Panie redaktorze, szanowni państwo, ja zawsze boję się przewidywań, bo rzeczywiście istnieje ogromna obawa, że ogólnie rzecz biorąc ta kampania będzie zdominowana przez politykę, a co gorsza, czego się najbardziej obawiam, to że przez politykę dość mocno zmanipulowaną. Ja bym wolał, żeby kandydaci, wszyscy kandydaci rozmawiali merytorycznie o sprawach, które są ważne dla, dla poszczególnych grup społecznych, dla kraju, bo to jest przecież najważniejsze, to stanowi o naszej przyszłości. Jestem głęboko przekonany, że nasz kandydat, kandydat Polskiego Stronnictwa Ludowego będzie dążył do takiej merytorycznej dyskusji, czego dał dowody już wielokrotnie podczas różnych e, wizyt e, w różnych programach radiowych i telewizyjnych.
No tak. Panie marszałku, Władysław Kosiniak-Kamysz powiedział, że chce odbudować wspólnotę narodową, chce być prezydentem dla wszystkich Polaków, takim, który połączy zwaśnione strony, ale co oznaczają te hasła, bo brzmią rzeczywiście bardzo ładnie, ale jak to wprowadzić w życie?
Panie redaktorze, y, rzeczywiście chyba obecnie nasze społeczeństwo, my Polacy jesteśmy tak podzieleni jak nigdy. Ale niestety, z przykrością to stwierdzam, że mm, duży w tym udział ma niestety prezydent Rzeczypospolitej pan Andrzej Duda. Otóż prezydent powinien dążyć, ja zdaję sobie sprawę, że polityka to spory, dyskusje, ale spory powinny mieć swoją granicę i pan prezydent, który stoi na straży majestatu Rzeczypospolitej, powinien robić wszystko, co jest możliwe, aby spor nie, nie sprawiać, by spór się stawał coraz bardziej ostry, ale właśnie łagodzić te spory. To pan prezydent powinien szukać tego, co łączy, tego, co może doprowadzić właśnie do zbudowania tej wspólnoty. Bo nieprawdą jest, że zbudujemy silne państwo, jeżeli będziemy bez przerwy się kłócić i to yy, ten spór będzie wykraczał daleko poza granicę przyzwoitości, o czym mogliśmy się przekonywać w przeszłości tej dalszej, ale i tak nieodległej.
Ważne jest, żebyśmy potrafili do siebie się, o czym powiedziałem na początku, uśmiechnąć, spierać, ale merytorycznie, a spór nie może doprowadzać do tego, że będziemy patrzeć na siebie tak bardzo nienawistnie.
Panie marszałku, jak pan ocenia wydarzenia w Pucku?
Panie redaktorze, zawsze te słowa, które wypowiedziałem wcześniej, świadczą moj, o moim podejściu do polityki. Ja jestem zdecydowanie przeciwnikiem takich agresywnych zachowań społeczeństwa wobec osób pełniących ważne funkcje publiczne. Dla mnie prezydent Rzeczypospolitej to majestat Rzeczypospolitej i wolałbym, żeby społeczeństwo krytycznie odnosiło się do pewnych działań pana prezydenta, ale z szacunkiem, bo ten szacunek musi być pokazany i ten szacunek musi wyrażać właśnie to nasze podejście do naszej ojczyzny. Źle się stało, że w ten sposób zachowali się uczestnicy tego przecież narodowego, można powiedzieć, święta, bo to dzień, w którym Polska sto lat wcześniej zaślubiła się z morzem. Ale co najgorsze, i to mnie martwi, że nie wszyscy z tego wyciągają wnioski. Ci, którzy dzisiaj tak krytycznie odnoszą się do tych wydarzeń, powinni pamiętać także o przeszłości. Przecież wcześniej, pięć lat temu, kiedy była kampania wyborcza na prezydenta, no niestety to druga strona. Dzisiaj strona, która tak bardzo krytykuje tych, którzy dzisiaj tak postępują, postępowała do, dosłownie, można by powiedzieć, identycznie albo jeszcze bardziej nienawistnie. No niestety, jeśli się czegoś kogoś nauczy, to trzeba pamiętać o tym, że to kiedyś może wrócić. I to się dzieje właśnie w tej chwili. Ja y, jako polityk mówię nie dla takich zachowań. Y, Spór, jak powiedziałem, powinien mieć swoje granice.
Mhm. Panie marszałku, moja prezydentura będzie blisko ludzi i ludzkich spraw, tak mówi kandydat Polskiego Stronnictwa Ludowego Koalicji Polskiej Władysław Kosiniak-Kamysz. Tylko że będzie musiał się liczyć z tym, że konkurenci, czy też publicyści wypomną mu na przykład podniesienie wieku emerytalnego. Wiek emerytalny dla ubezpieczonych w K R U S będzie podwyższany od pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku, tak samo jak innym grupom, tak mówił w Radiu Tok F M Władysław Kosiniak-Kamysz. A też mówiono i o nim. Kamysz przeprowadził dwie najgorsze historie w wolnej Polsce. Podwyższenie wieku emerytalnego i zabranie ludziom pieniędzy z O F E. Tak mówił Janowi Kulczykowi prominentny działacz Platformy Paweł Graś w podsłuchanej rozmowie. No z tym będzie musiał się liczyć Kosiniak-Kamysz w czasie tej kampanii.
Panie, panie redaktorze, wszyscy, którzy funkcjonujemy w polityce, muszą się liczyć z tym, że wszystko zostanie kiedyś wszystkim przypomniane. I rzeczywiście bardzo często dzisiaj wraca się do czasu, kiedy to Polskie Stronnictwo Ludowe, włącznie z naszym kandydatem na prezydenta, opowiedziało się za podwyższeniem wieku emerytalnego.
Szkoda tylko, że nigdy nie chcemy dyskutować o, wysok- o wysokości emerytur, które otrzymują nasi emeryci. Dzisiaj wiemy, że to oczekiwanie społeczne było jakże przeciwne do tego, co myśmy zaproponowali. Ale powiedzmy sobie uczciwie, odbyły się już dwukrotnie wybory parlamentarne i Polskie Stronnictwo Ludowe zapłaciło za tą swoją decyzję odpowiednią cenę. Nie można ciągle wracać do czegoś i oczekiwać, że P S L ciągle będzie za to ponosił odpowiedzialność. Bo nawet jeśli y, y, wrócimy do tego wieku emerytalnego, to prawda, że P S L opowiedziało się za podwyższeniem, jak powiedziałem, to było błędem, ale to było podwyższenie, które miało być rozłożone w czasie. Dlaczego nikt nie zwraca uwagi, czy tylko nieliczni zwracają uwagę na to, że przecież rolnikom podwyższono wiek emerytalny o pięć lat z dnia na, z dnia na dzień i jakoś nikt nie robi z tego problemu. Oczywiście mówienie o tym, że to P S L y, tak bardzo y, przyczyniło się do tego, że obywatele stracili y, w innych sprawach, no to ja bym tutaj był bardziej ostrożny, bo po, Polskie Stronnictwo Ludowe bardzo często wnosiło do Sejmu y, projekty ustaw, które miały być jednak, y, miały przyczyniać się do dobrych rozwiązań. Dlaczego dzisiaj nikt nie mówi o tym, że to Władysław Kosiniak-Kamysz sprawił, że w Polsce polskie kobiety mają najdłuższy urlop macierzyński? Dlaczego nie mówi się o tym, że to Kosiniak-Kamysz sprawił, że wprowadzono yy, kartę wielkiej rodziny? Dlaczego nie mówi się o innych korzystnych rozwiązaniach? Dlaczego nie mówi się o tym, że kiedy P S L współuczestniczył w sprawowaniu władzy, to wynegocjowano najlepszy budżet z Unii Europejskiej? Dlaczego te wszystkie sprawy są pomijane, a wyciąga się to, do czego P S L ma odwagę się przyznać i powiedzieć, że był to błąd?
Panie marszałku, na koniec jeszcze sprawy bliższe naszemu regionowi, bliższe samorządowym sprawom. Na antenie Polskiego Radia Pomorza i Kujaw, o czym tu wcześniej też i mówiliśmy, wybuchła pewna dyskusja dotycząca Z I T ów, Zintegrowanych Inwestycji Terytorialnych. Michał Krzemkowski z Prawa i Sprawiedliwości, radny Sejmiku, szef Prawa i Sprawiedliwości w Sejmiku, mówił tak. Bydgoszcz i Toruń powinny owszem się uzupełniać, natomiast tworzenie z nich jednego organizmu miejskiego jest fikcją i oczywiście utopią. Należy utworzyć dwa odrębne Z I T-y, odrębne obszary funkcjonalne. I będą pieniądze i na jeden Z I T, i na drugi Z I T. Realizacja inwestycji w oddzielnych Z I T-ach będzie łatwiejsza, ponieważ będzie mniej sporów. Za kilka godzin odpowiedział mu na to prezydent Torunia Michał Zaleski, mówiąc tak: sprawniejszy, silniejszy, bardziej wydajny mechanizm powiązań między samorządami może dać więcej, dać lepsze warunki do życia mieszkańców i o to nam chodziło we wspólnym Z I T-cie, który od sześciu lat harmonijnie realizujemy. Skąd pomysł, aby rozdzielać te Z I T-y? Nie jestem w stanie tego dociec. Jakie jest pańskie zdanie?
Panie redaktorze, szanowni państwo, bliskie mi są słowa, które wypowiedział prezydent Torunia, pan Michał Zaleski. Otóż Polskie Stronnictwo Ludowe zawsze było za zrównoważonym rozwojem województwa. Dzisiaj, jeśli patrzymy przez pryzmat Rozwój województwa przez pryzmat tych dwóch miast, Torunia i Bydgoszczy, to ja ciągle odnoszę i nie tylko ja, ale jestem głęboko przekonany, że wielu ludzi, bo przecież rozmawiam na ten temat, przekonujemy się wszyscy, że te dwa miasta ze sobą nie współpracują, a można powiedzieć dość ostro rywalizują. To nie jest dobre dla tych miast i dla mieszkańców y, tych miast, a także mieszkańców całego naszego regionu. Ja tak bardzo bym chciał, by te dwa miasta doprowadziły do ścisłej współpracy. W efekcie wytworzyłby się taki jeden wspólny wielki ośrodek dla całego województwa, gdzie zniknęłaby dyskusja o tych podziałach, konfliktach, a skupilibyśmy swoją uwagę na rozwiązywaniu tych istotnych problemów. Dlatego też w moim przekonaniu jeden Z I T byłby znacznie lepszy, bo sprawiałby, że te dwa miasta byłyby bliższe sobie, a z drugiej strony przyczyniłoby się to do całkowitego rozwoju, dalszego rozwoju, dobrego rozwoju całego województwa kujawsko-pomorskiego. Spór nam jest po prostu niepotrzebny.
Zobaczymy zatem, jak będzie. Przed nami kolejna perspektywa unijna. To bardzo ważne, bo przecież rozdział środków europejskich to na czym wszystkim nam zależy. Dziękuję bardzo za rozmowę. Wicemarszałek województwa Zbigniew Sosnowski był Państwa i moim gościem.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu. Do zobaczenia.
Do usłyszenia.
Do zobaczenia.
Polskie Radio P I K.